Dzień dobry. Jestem wirtualnym asystentem. Opowiem Ci, jak korzystać z funduszy europejskich dla osób fizycznych. Nowe fundusze, nowe możliwości, nowa szansa na zmianę. Właśnie ruszyła nowa, ogromna pula środków z funduszy europejskich. To aż 350 miliardów złotych. Będziemy korzystać z nich przez najbliższe 7 lat. Jak to zrobić? Obejrzyj nasze materiały. Nie przegap swojej szansy i dobrze wykorzystaj najbliższe lata. To czas, kiedy możesz realnie przekuć swoje pomysły w konkretne inwestycje i rozwiązania. A fundusze europejskie Ci w tym pomogą. Jak zacząć korzystać z funduszy europejskich? Masz trzy drogi. Udział w projekcie. Możesz wziąć udział w cudzym, już istniejącym projekcie jako jego uczestnik. Takie projekty organizują na przykład firmy szkoleniowe, urzędy pracy i inne instytucje. To często szansa na szkolenia, aktywizację zawodową, staże, ciekawe kursy. Pożyczka na pierwszy biznes. Pierwszy biznes dopiero przed Tobą? Szukasz środków na założenie firmy? Koniecznie sprawdź planowaną ofertę programu Pierwszy Biznes – Wsparcie w starcie. Na start działalności będziesz mógł uzyskać preferencyjną pożyczkę. To jedne z najlepszych warunków na rynku. Czekać też będzie na Ciebie wsparcie szkoleniowe i doradcze. Można też liczyć na ewentualne umorzenie części pożyczki. Po więcej informacji odwiedź stronę Banku Gospodarstwa Krajowego. Innowacyjna firma w Polsce Wschodniej. Masz pomysł na innowacyjny biznes? Jeśli tylko chcesz zrealizować go na terenie makroregionu Polski Wschodniej, możesz zgłosić się do platform startowych. Programem objęte są województwa lubelskie, podlaskie, podkarpackie, świętokrzyskie, warmińsko-mazurskie oraz część mazowieckiego. To specjalne ośrodki innowacji, które oferują szerokie wsparcie w zakresie tzw. inkubacji. Innymi słowy, pomogą Ci dopracować Twój pomysł aż do momentu przygotowania modelu biznesowego. Podczas inkubacji możesz liczyć na wsparcie prawne, księgowe, usługi specjalistyczne, np. inżynierskie czy technologiczne, niezbędne do prac nad rozwojem pomysłu, a także opiekę menadżera inkubacji, który wspomoże Cię we wprowadzeniu swojego produktu na rynek. Jak widzisz, możliwości jest dużo. Jeśli chcesz dowiedzieć się więcej, jak znaleźć ofertę dla siebie oraz jak zacząć korzystać z funduszy europejskich, obejrzyj nasze wideo. Wszystkie informacje znajdziesz też na stronie funduszeeuropejskie.gov.pl.
Fundusze Europejskie dla Polski. Otwieramy się na nowe możliwości.